Jest taki kraj w Ameryce Środkowej, gdzie życie płynie wolno i spokojnie, gdzie można odkryć kolonialną architekturę oraz niezwykłą historię, kulturę i tradycje Indian. To kraina wulkanów, trzęsień ziemi i wody, w której łatwo poczuć potęgę przyrody. Oprócz pięknych miejsc, co kawałek możemy zobaczyć zapierające dech w piersiach krajobrazy. Nigdzie indziej nie spotkałem tylu miłych, otwartych, uśmiechniętych i pomocnych ludzi, co tutaj. To oczywiście Gwatemala, która zaskoczyła i zauroczyła mnie swoim pięknem.
Owiecki, powiedzcie coś. Owiecka tam. Owiecka tu.
Główną gałęzią gospodarki jest tu nadal rolnictwo. Na stokach wygasłych wulkanów rozpościerają się pola żyznej gleby, a miejscowi rolnicy uprawiają na niej kukurydzę oraz inne rośliny i warzywa.
Koza.
Jezioro Atitlán w południowo-zachodniej części Gwatemali przez wielu uważane jest za jedno z najpiękniejszych jezior na świecie. Położony na wysokości prawie tysiąca sześciuset metrów nad poziomem morza i otoczony wulkanami, jest jedną z najbardziej wyróżniających się atrakcji w całej Ameryce Łacińskiej. Turkusowe kolory wody oraz piękne małe miasteczka porozrzucane wokół jeziora dodatkowo dodają mu wyjątkowości i niepowtarzalności.
Atitlan od wieków przyciąga ludzi z całego świata. Wśród nich są pisarze, malarze, poeci, a także naukowcy, którzy pod wodą szukają miejsc związanych z kulturą Majów. To miejsce, gdzie można jeździć konno, uczyć się hiszpańskiego, opalać się, tańczyć w nocnych klubach, a przede wszystkim cieszyć się z pięknego widoku na jezioro. Antigua Guatemala to dawna stolica hiszpańskich posiadłości w Ameryce Środkowej. Wspaniałe miasto, które zbudowano w barokowym stylu kolonialnym w cieniu ogromnego wulkanu. Niestety, jego świetność trwała tylko dwieście trzydzieści lat i zakończyła się tragedią. W tysiąc siedemset siedemdziesiątym trzecim roku miały tu miejsce dwa potężne trzęsienia ziemi, które zniszczyły większość zabudowań. Postanowiono wtedy przenieść stolicę w inne, bezpieczniejsze miejsce i tak powstało dzisiejsze miasto Gwatemala. Zaś starą i zniszczoną metropolię kazano opuścić. Mimo to wiele osób nie porzuciło swoich domów i powoli je odbudowywali. Dzisiejsza Antigua Guatemala to jedno z najpiękniejszych miast, które widziałem w swoim życiu. Spacerując ulicami wśród barokowych ruin, kościołów i klasztorów, na tle których góruje potężny wulkan, tworzy niesamowity klimat tego miejsca.